Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz czeka mnie poranne karmienie kur, otwarcie kurnika. Muszę zobaczyć, co tam słychać. Moje psy też są bardzo ciekawe, co tam u kurek słychać. Tak. Już tutaj zobaczcie. Rozkopały mi. Ostatnio przesadzałem drzewo, to jest katalpa. I one permanentnie wykopują mi tu dziury. Nie wiem, obłożyłem już to kamieniami, to kopią obok. Myślę, że robią przygotowania do tego, żeby się podkopać do kurnika, ponieważ tutaj ja ich nie wpuszczam na ten teren, to jest zamknięty teren dla psów. Będę musiał tutaj zrobić jakieś ogrodzenie. Na razie to jest tak prowizorycznie zrobione. No i wchodzimy do kurnika. Na Mazowszu, nie wiem jak u was, ale na Mazowszu cały czas przechodzi orkan. Wieje tak, że nawet pomimo, że drzewa nie mają liści, to je wygina. No i dzień dobry, dzień dobry. Tutaj już widzę wszystko wydziobane, prawie wszystko zjedzone. A tutaj Kazio przyniósł wam nowe jedzenie. Słuchajcie, przygotowałem kurkom taką potrawę, w której skład wchodzi jarmuż, pokrojony jarmuż, pokrojony koper włoski, jajka na twardo pokrojone, kasza jaglana ugotowana, gryka, trochę jogurtu i chyba to wszystko. Nie wiem, czy nie przesadziłem. Aha, i jeszcze tutaj jest trochę takiej paszy z witaminami. Nie wiem, czy nie przesadziłem. Żona powie pewnie, że zwariowałem, ale mam nadzieję, że tym delikwentom będzie smakowało. Tak? Tak, żebyście rosły zdrowo i płodziły ładne kurczaczki. No, proszę bardzo. Jemy, jemy. Jemy, jemy. Zostawię im tutaj. Co prawda dzisiaj nagrywam nie kamerą, tylko telefonem. I trochę jest to utrudnione, ale zobaczymy. Zostawię tu na moment smartfona i zobaczymy, czy będzie zainteresowanie jakieś tym jedzeniem.
No dobra, chyba im smakuje. Zostawię je teraz w spokoju, żeby mogły sobie spokojnie to zjeść. <clears throat> I zajmuję się innymi rzeczami. Muszę ogarnąć temat pszczół murarek, czyli skoczę w jakieś miejsce, poszukam jakiejś trzciny i postaram się zbudować ul dla murarek. <clears throat> Będę musiał jeszcze ogarnąć temat tamtego tunelu, który będzie obsadzany pomidorami. Muszę to do końca zaimpregnować, ale deszcz mi trochę komplikuje sytuację. Nie mogę teraz tego pomalować, dopóki to jest mokre. Na pewno wrzucę z tego jakiś materiał. Tymczasem to wszystko. Mówił do Was Kazik. W wolnej chwili pójdę również dawać w gazik. A my widzimy się w kolejnym odcinku.